Podręczniki hybrydowe WSiP łączą tradycyjne podejście do nauczania z nowoczesnymi rozwiązaniami edukacyjnymi. Podręcznik, który znasz, teraz dostępny w wersji hybrydowej. Wejdź na eduranga.pl, odkryj podręczniki hybrydowe oraz zyskaj dostęp do zasobów dla nauczycieli. Kod na drugiej stronie podręcznika dla ucznia otwiera dostęp do multimedialnej wersji książki na eduranga.pl. Ikony w podręczniku hybrydowym prowadzą do filmów pokazujących treści w praktyce, do zdjęć ilustrujących zagadnienia, a także do tekstów rozwijających temat i ćwiczeń utrwalających wiedzę. Podręczniki hybrydowe WSiP to gwarancja aktualnych treści i praktycznych materiałów dla nauczycieli, które odpowiadają wyzwaniom współczesnego rynku pracy. Podręczniki WSiP. Twoja nauczycielska supermoc.